Zgra.
To możemy pojechać tak, tu hopki, tam pojechać tym skrótem, co jest ten singiel, co do szałasu wyprowadza. Tam dobijemy do głównej i z głównej na, na hashtag.
No, to żeby, tylko żeby szosą nie jechać, wiadomo, nie?
Chyba że od razu, nie tracimy wysokości.
No to lasem. No dobra, no to jedziemy, dawaj. Pokaż, jak tam ładnie skaczesz, kurde, Paweł ci nagra, czy tam
To co, najpierw hopki.
Po, po, poczekaj moment.
ja. <laughs>
Jak coś, to czekajcie, gdzie?
I co, sztycę opuszczamy? <laughs>
Gdzie, dokąd wy zmierzacie jak coś, bo ja nie wiem, wiesz, czy ja tutaj będę bez tego w stronę Polic.
W stronę Polic idziemy, wiesz, tam z, z, z półtorej godziny nam zajmie jazda, nie?
To znaczy tu, tu hopsniemy sobie teraz.
Tu możesz, hop, jak nie skakałeś te hopki, czy nie? No to bo, bo, bokiem mnie tutaj jest ten.
Nie, nie. No.
Można przejechać spokojnie ścieżka obok, nie?
Bo, bo jak będziesz skakał bez espedów, to wywala z pedałów, nie?
Dobra, no to ja polecę. No, no, ja właśnie wiem, no jedno to, drugie do kasku miałem, tak wolałbym sobie.
Nie, jak nie skakałeś, to nie, to pierwszą do góry sobie odpuść, ten pierwszy.
I, i, i bez kasku nie tego, nie, nie, nie puścimy cię.
No nie, no mówię, ja na luzie. Ja do będę.
Kto jedzie przede mną, bo, bo nagrywam? Ktoś chce?
No nie, nie tego, nagram tego, zadałem.
Resuming ride.
Dobra. Jadę, zadałem.
Iha! Ale powiem ci, że, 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 że sztycą to jest inna bajka. Kurde. Jak tam Łukasz jedzie?
Nie wiem.
Ej, chłopaki, poczekajcie na Łukasza.
Nie mogłem się ułożyć, wiesz, Robert?
No widziałem właśnie, że...
Kurwa, pierwszy skoczyłem, chuj. Drugie mówię, chuj.
O, jest Łukasz, dobra. O, tam y, drugi i trzeci jest ciasny, nie? Jak drugi się nie ułożysz dobrze, to w trzeciego możesz nie trafić.
Chłopaki, czekamy na Łukasza.